Kurde, odwaliłem.
Close.
Coś ty... Kamil.
Co? Znaczy to jest... Nic nie zmieniałem tam w bazie.
Zmieniałeś, zmieniałeś.
Nie, to zmieniłem.
Chyba zamieniłeś jednego z moich ludzi w krowę.
Nie, co, co ty? Krowę? No żartuję.
Mam krowę w środku jednostki. O, jest więcej.
Nie, włączyłem...
Są dwie krowy.
Włączyłem losowe spawnowanie zwierząt tylko.
Mam krowę w jednostce.
Ale nie no, swoich ludzi nie zamieniałem mapy, to się nie musisz tego obawiać.
Team Green, get in that car. Roger. Team Blue, get in that car. Roger. Team Yellow, get in that A P C.
No, Fropsa włączyłem. Ja ci dam czas, Matez, ale co do A I to nie mogę zagwarantować.
Two, get back!
Bo mam dziesięć frame.
Вижу противника. ноль один два ноль девять пять. Вертолет.
Two, move. fifty meters west.
Trzeci nastup.
Вижу противника. ноль один два ноль девять пять. Вертолет.
Jak wam się podoba atak na bazę jak na razie?
Пять. Враждебный спецназовец.
Co, jak, jak nam się podoba atak na bazę?
Tak.
To powiem ci po, po misji, jak ci się podoba.
O, jakieś strzały słyszę.
Two, stay crouched.
Mhm, chyba mamy jakiegoś snajpera.
Two, watch that position. Two, stay crouched.
Zajebista jest ta misja.
<laughs>
Kurwa, zajebista. Ale mi się podoba.
Kurna, czasami mam pięć frame'ów. Będzie z twojej perspektywy.
Rozumiem.
Девятый, десятый, одиннадцатый, двенадцатый. Движение к ноль один три ноль девять пять.
Coś tam dzieje.
I trochę się dzieje, no. Ja pierdolę.
<laughs>
Jak tam walczysz, Bartek?
A, nie wiem.
Two. Driver. Get in that A P C.
Ech.
Praktycznie, kurwa, zapomniałem, że oni ten sprzęt swój mogą używać właściwie. Nie tylko on tam stoi.
No, on, on nie jest tylko, żeby ładnie wyglądał.
Myślałem, że te pojazdy są tylko tak do stania.
<laughs> Tak, żeby, żeby podtrzymywały ten, pałatki, tak?
Trochę, trochę z Bartkiem <laughs> mam małe szanse, ale okej, no nie ma problemu.
My mamy różnicę w umundurowaniu? Co? Halo?
Co? O czym mówisz?
Forward.
No, jak się rozpoznamy, kto jest kim?
Left.
Już po kształcie hełmów poznasz. I po, po mundurach.
No jest spora różnica między
Forward.
Duża.
Amerykanami a Rosjanami.
Десятый. Целься в Б М П.
Forward. Fast.
W ogóle, Matez, nie pomyślałem, że ty masz transportery opancerzone w tej bazie.
Hmm, a widziałeś je w ogóle?
Znaczy widziałem je, ale myślałem, że one nie będziesz ich używał, nie?
Dlaczego miałbym ich nie użyć podczas ataku na bazę?
Hmm. <laughs> No w sumie... W sumie nie wiem. O!
No to, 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 e, no to faktycznie mamy dużo trudniejsze <laughs> zadanie.
Все. Тихо.
Where are you? Left, forward. Halt. Forward, left, forward.
O kurwa.
Zero, one, three, zero, nine, three, nine, eight. Engage that cop. Team green. Engage that sniper. Three. Driver in that car. Four. Heel at building. Engaging.
Вижу противника.
Roger.
ноль один два ноль девять три.
Roger.
Враждебный мужчина.
Need help.
Все. Перестроиться.
O.
Все. Перестроиться.
Kurna mać, co tu się dzieje?
O, ja mam granatnik.
No jasne.
Nie.
Jak trzeba, to nakurwiaj.
Nagrywasz, Kamil, w ogóle?
Mhm.
O, dostałem. No i misja trochę trudniczka.
Dostałeś?
No.
No trudno.
Nie, zobaczę, może mnie leczą.
No, dostałem. A myślałem, że, że cię zabiłem, kurde, Matez. Wcześniej.
Czy co?
Myślałem, że cię wcześniej zabiłem, nie?
Zabiłeś.
Znaczy tak mi się wydawało, bo zniszczyłem jeden ten transporter opancerzony.
Tak.
I go, i, wiesz, trafiłem go parę razy, więc zniszczony został. Myślałem, myślałem, że mo...
Powiem ci, że ja cały czas doberewam w tym transporterze, co trafiłeś. On żyje, żyje, ale umieram.
Aha! <laughs> Aha, czyli jednak to ty, ty w nim byłeś.
Tak.
Красная группа. Открыть огонь.
Ach, rozumiem.
Six. Watch that position. Waiting. Two is ready. Two. Watch that position. Five. Watch that position.
America, fuck yeah. La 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 da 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 America.
<laughs>
Taking fire.
Taking fire.
Hit seven.
Taking fucking fire, huh?
Oh shit.
Two out. Front, very close.
Зеленый.
All. Danger!
Следуй за мной.
<laughs>
Holy fuck.
Utocić bez rozkazu.
Rozumiem.
All. Go, go, go!
Utocić bez rozkazu.
Rozumiem.
No teraz to już jest po prostu rzecz.
Ech. No Matez, nie ma co się, jak to mówią, pierdolić. Trzeba atakować od frontu i tyle. Nie sądzisz? <laughs> Czasami to jest skuteczne. Wiesz, Matez, masz z kim walczyć.
Все. Открыть огонь. Вижу противника ноль один три ноль девять три. Мужчина. Вижу противника ноль один два ноль девять три. Мужчина.
Uuu. <laughs> Coś się stało komuś.
Mądrale.
Czyżby ktoś pró- próbował być cwania-cwanym? <laughs> I próbować latać sobie śmigłowcem? <laughs> Nie pomyślałeś, że na przykład jakiś człowiek może...
Że masz wyrzutnię rakietową? Oczywiście, że pomyślałem, no ale co miałem zrobić?
Tak? Aha. Wyrzutnia igła. Mało, czasami nie trafia, ale czasami trafia, szczególnie w wolno przesuwające się cele.
No, jak tam Bartek status? Żyjesz?
Żyję.
A jesteś na wzgórzu może, czy poszedłeś sobie na pieszo?
A nie wiem, gdzie jestem. Kradnę B D R M A.
Ukradłeś P D R M A. <laughs> Ja. Ja myślałem, że wejdziesz na te wzgórze, co, co mówiłeś i będziesz snajpił z R P G. Bo tak, tak miałeś, takie były plany.
Eee.
No. Wszyscy cywile tutaj się schowają.
Trochę tak frywolnie leciałeś tym śmigłowcem, trochę wysoko.
Może za wysoko, bałem się, że o coś zahaczę.
No, było się dobrze widać. Nie...
W ogóle wsiadłem do jednego śmigłowca i nie chciał mi zapalić. Wpadłem w panikę, musiałem wysiąść do drugiego.
Ja powiem tak, że nie, nie było problemu jakby z celowaniem, no.
Żebyś prowadził wodnika. Ale ten wodnik jest strzeliwany ostro.
No. A, już teraz o jednego mniej.
Widzę, że też się nie mogę z wami cackać.
A, a co, cackałeś się? <laughs> Dajesz wodnik, dajesz
Ale jesteśmy już, e, przyjmujemy to lotnisko, tak?
lotnisko?
No, tą bazę.
No przejmujemy, przejmujemy. Tam wiesz, na, na kurwie po prostu, no.
O kurczę, drut kolczasty.
No właśnie.
<laughs>
Jestem w bazie.
Dobra, czyś tam, czyś tam. No bo nie wiem, Matez, jak tam ilu twoich ludzi zostało jeszcze, nie? <laughs> Który do obrywa.
A, dostałem.
No ja.
Tam.
A może Bartek jeszcze coś tutaj zadziała.
A jeszcze, jeszcze nie zginął całkiem, tak?
Jeszcze nie zginął całkiem. Zobaczymy, kto wygra. Może przyjdź uleczyć Bartka.
Зеленая группа.
<laughs>
Z treningu wiem, że takie rzeczy robi się, gdy teren jest względnie zabezpieczony.
Powiem ci, że ci specnażyści to wyglądają zajebiście w tych hełmach.
To jest, to, to, nie, to jest grupa M V T. To jest specjalna, to są specjalni cięż, cięż, ciężcy kurwa żołnierze.
<laughs> Jacy?
Cięż, ciężcy.
<laughs> Ciężcy.
Za dużo piwa.
Dlaczego moi ludzie mnie nie leczą tak kurwa? Ale zajebiście wyglądasz w tych okularkach, super, to pasuje do tego stroju.
<laughs> O, udało się, ja pierdolę.
Co się udało?
Uleczył mnie.
No, dobrze Bartek, schowaj się szybko za taką zasłonę.
A mogę się do tyłu tego...
Jest, jest, ostatni Amerykanin zginął.
Brawo.
Wszyscy zostali zajebani.
Gratulacje.
Sojusz nie umrze, nie. <laughs>
<laughs>
Mój człowiek właśnie teraz jakieś... O, jakieś strzały. Co jest? A to może Bartek strzela na wiwat.
Badaj.
No dobrze, no to... No to...
Misja została wykonana, wygraliście.
Misja... Tak, czy chcesz, Matez, zagrać rewanż? <laughs> Mobilizacja, Matez. U S M C.
Czadowo. Alarm.
Семь. Стой.
Ale alarm napieprzają, wow.
Северо-восток. пятьдесят метров.
Two, three, get in that car. Four, get in that car.
Атаку.
Six, go to zero. One, five, zero, nine, six. Seven, move two hundred meters to out left. Seven, watch that position.
Jest prawdziwa panika teraz w naszym bazie.
Six, watch that position.
Panika z powodu tego alarmu.
Jest tak, tak, jest to naprawdę ostro.
Aha, aha. Może to działa faktycznie, wiesz, na, na żołnierzy. Mobilizująco, rozumiem.
Bardzo mobilizująco.
Eight, nine, ten, get in that. A P C.
Ready for orders. Roger. Ready for orders. Awaiting orders. Ready.
Eight, nine, move one hundred meters north.
Зеленая. Движение к северо-востоку. пятьсот метров.
Standing by.
eighteen, move to that house.
один, два, ноль, девять, пять.
Six, seventeen, move one hundred meters northwest.
Вертолет.
Solid copy. Standing by.
Kurwa, ale tutaj klimat jest, ja pierdolę.
<laughs> No, mówiłem ci, Matez, że dobry versus będzie z tą twoją bazą.
Jest po prostu szał. Po prostu te alarmy to taką adrenalinę wyzwalają.
No. No. Mogą w głowie namieszać, Matez.
Mateusz, wiesz, że specnaz to czasami nie są przelepki.
Ciekawe, ile przeżyje.
Specnazu czy Marines? <laughs>
O, nie żyje.
Uuu.
Niestety.
Bartek, jak zajmiesz dobrą pozycję, możesz próbować zesnajpić te pojazdy opancerzone z daleka. Jest zielona grupa.
пятьсот метров.
Ataku.
Helikoptery to nasze, czy nie?
Первая.
Wszystkie helikoptery są wrogie.
Движение к юго-востоку. Тысяча метров.
Jest w jednym miejscu, a my się też odruszamy, więc...
No, jeśli Matez miałby jakieś te, tutaj tego, no to możemy następnym razem spróbować, także w ogóle nie będę miał tego moździerza, nie?
Słuchaj, to, to nawet nie o to chodzi, tylko naprawdę musiałbym mieć czas, żeby przemyśleć strategię obrony.
No zobaczę, czy trafię strzelca na hamerze. Kilometr sto.
<laughs> Nie wiem, czy to był dobry pomysł, Kamil.
O kurwa! O ja pierdolę!
<laughs>
Jak on chuj nie, nie wiedziałem.
To nie był dobry pomysł.
Ale dostał dosłownie dwadzieścia centymetrów od niego trafiło w hamera.
Powiem ci, że bardzo się wkurzyli, że oddałeś ten strzał. Wszystko nagrywa.
A ja pierdolę, uciekam, kule za mną padają gdzieś trzy metry, cztery metry za mną. To jest coś, coś niesamowitego. Ale oni mają taki zasięg z tych K M-ów? No pierdolę.
<laughs> No co, przecież K M są tej samej, tego samego kalibru co twoje, tak? Podobne bardzo.
No, no tak. I... <laughs>
To ty aż tak daleko jesteś?
Красная группа.
Też myślę, że trzeba wyko- w walce wykorzystywać jakby swoje pewne umiejętności. Jak na przykład moją umiejętnością no nie jest kampienie się za drzewami, tylko jest yy, balistyka, czyli wszelkie rodzaje ostrzału dystansowego, nie?
Uuu. Mhm.
Czy to moździerz, czy to będzie właśnie jakiś karabinek, nie?
Żołnierze też czasem są zmęczeni na polu walki.
O, ja te, ale, ja te syreny słyszę.
<laughs> Super są, nie?
No, no.
Te syreny po prostu będziemy częściej ich używać.
Widzę helikopter.
No, no, to wrogi jest.
Czy to mam te takie siatką przykryte niszczyć?
No wszystko tam rozkurwiaj, ostro. To jest wszystko wrogie.
Słuchaj, ja sądzę, że jest porówno, dlatego że macie przewagę, jakby możecie się rozłożyć, otoczyć mnie, nie?
No, no.
No, ty masz za to więcej sprzętu, nie?
O kurw.
Co tam się dzieje, Matez?
Jakieś ostre strzały tutaj.
Z karabinków czy z rakiet?
Nie, nie, ciężkie działa.
Coś tam wjechało. To chyba nasz.
Jak wygląda?
Da, czekam teraz za drzewami.
O. Akcja się przesuwa.
Dobra.
Czyżbyś oberwał, czy co?
To ty, Kamil, wjechałeś do, do tej bazy?
Nie. Kurwa, snajper jakiś.
<laughs>
Też miałem oddział snajperów.
Nie spo... Ale powiem ci, że nie spodziewałem się, że on tam będzie.
A gdzie się spodziewałeś snajpera?
W bazie, w środku.
A dlaczego miałby być w samym środku? Ale tutaj teraz dostaję R P G.
Zniszczony, zniszczony.
Bartek, żyj, żyj.
B D R M zniszczony chyba.
B D R M? Nie ma, nie mamy B D R M.
No.
Mhm.
Wow.
Matez, masz jakieś fajerwerki?
No.
Bo wiesz to, no, lornetki nie mam.
Och, kurwa. Dostałeś. No to się zastanawiałem się nad lordetką i dostałeś.
No.
<laughs>
No bo nie wiedziałem, czy wróg, czy nie wróg, nie wiedziałem.
Chyba nawet wiem, z... Chyba nawet wiem, z czego dostałeś, Bartek.
A z czego dostał?
Z czegoś bardzo mocnego.
O, Bartman rozłączony.
No, no, ja już, no ja już zginąłem, a wiesz, to już się przewracam. Już to.
Ale jaja, ale jaja!
Co?
Ha, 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 ha.
Co się stało?
Będąc na, w czerwonym statusie udało mi się granatnikiem zesnajpić kolesia sto metrów dalej, tego snajpera.
O, wow.
A teraz specna, a teraz specnaz wysyła medyka do mnie.
Granatnikiem.
To jeszcze miałem taki ostatni strzał, ostatniej szansy.
Tak.
Ostatni, wiesz, i, i trafiłem gościa.
A, szkoda, bo by cię pewnie...
<laughs> A twój snajper tak to by sprzątnął moich ludzi, którzy idą mnie ratować, nie? A tak to nie sprzątnie, bo, bo zginął.
Nie zdążył mnie uleczyć. Ale przynajmniej mam satysfakcję, że zabiłem gościa, który spowodował moje śmiertelne obrażenia.
No.
Czyli taki double kill.
Ale co, umarłeś, tak? Wykrwawiłeś się.
Ta, wykrwawiłem się. Nie zdążył mnie uleczyć, był za daleko, wiesz, ten, ten mój medyk.
Szkoda, że się gra nie toczyła sama dalej. Byłem ciekaw, co się jeszcze może wydarzyć.
Mm. A, czyli naprawdę rozstawiłeś snajperów w lesie. No powiem ci, że właśnie taki jeden, jeden mnie zaskoczył, no.
No.
<laughs> Ale, ale przepłacił to śmiercią, tak jak ja.
A Bartka zdjął mój snajper z pięćdziesiątki.
Kurde, ta pięćdziesiątka to jest taka, że dostajesz, giniesz, nie? Od razu.
Ale jak to super brzmi, ta pięćdziesiątka, jak się wystrzeli, jest po prostu takie...
Tak, ten bar. Tak. <laughs> Aż tak, aż tak to brzmiało, Matez?